Witam! Tu Jezus i trzecia część Custom Story Get Out Alive. Ostatnio jak grałem, to znalazłem notatkę, na której piszę, a nie, to nie jest ta, przepraszam bardzo. To nie jest ta, to jest... To jest ta. I tu pisze, że klucz do gabinetu został schowany w butelce. Mm, I teraz w takim razie musimy znaleźć butelkę. Na to wychodzi. Uff, naprawdę nie wiem. Mm, I nie za bardzo wiem, gdzie ta butelka jest. Po prostu trzeba ją będzie znaleźć. Wydawało mi się, że jakąś widziałem tutaj, ale nie jestem pewien. Nie. Aslan nie pilnował butelki? Nie. Te drzwi są zamknięte. Hmm. Stąd przyszedłem. Hmm. O, nie. Nie, to chyba... Nie. To nic takiego. Zaraz. Czemu nie mogę się tu dostać? Tu jest jakaś rozbita butelka.
O, o, o. Znalazłem klucz. Jest. To jest klucz. Pewnie do tych drzwi. Tak. O, i tu mamy nawet klucz, który był w butelce. I krzesiwo. I tyle. Przydałoby się trochę oliwy. Tak właściwie. No ale cóż. Hop, hop, au. Próg. Klucz do tych drzwi. Je, punkt fabularny. Jest oliwa. Oliwa, kolejne krzesiwo. Dolejemy sobie od razu oliwy. I tu jest kolejny list jakiś. <laughs> Znowu. Długi. Yy, nie, nie, nie cierpię tych długich listów. Nie mam zamiaru ich czytać. Może nie wiem, jakoś pod koniec gry zrobię taki specjalny film tylko z tymi listami, że jakby ktoś był zainteresowany, to żeby mógł je sobie przeczytać, ale szczerze mówiąc wątpię. To też drugi taki przycisk jest ciekawe, do czego to służy. Czy to jest z drugiej strony w ogóle jakoś tak? Nie, nie, nie ma tego. Hmm. Może to, może to nie jest przycisk, tylko jakiś taki, nie wiem, po prostu taki, ale dla mnie to wygląda jak przycisk. Nie wiem. Ale z kolei po co było tyle przycisków? Jakimś średniowiecznym czy... No nie! Może to do tego był. Tam miałem lekkie problemy z tymi przyciskami, więc po prostu usunąłem ten fragment, jak ich szukałem i, i szukałem też rozwiązania, więc kontynuujmy. Znalazłem już wszystkie przyciski, jest ich pięć i powinno teraz wszystko zadziałać. Zobaczymy. Ten wciskamy. Następnie Idziemy tutaj. Jeden jest w tym miejscu. Wciskamy go. Kolejny jest tutaj. Jeszcze jeden i tego wcześniej nie znalazłem. To jest tutaj. I ostatni jest pomiędzy tymi półkami. Jest! Tym razem się udało. Zobaczymy. Tak. Jak to nie ruszy, jak ruszył. Nie wiem, czemu wyświetla ten napis drugi raz w ogóle. Coś sobie zapisałem? Dobra. Trzeba kucnąć. Chyba mnie zauważył. Może mnie nie zauważy? O shit. O cholera. Wow. Kolejna notatka. Eee, jedna z tych dłuższych. Do widzenia. Hmm. Nie no, oliwię jeszcze mam trochę. Yy, Boże. Ohydne. Jezu, to jest dziecko. Ja pierniczę, co to się w ogóle działo. Nie mogę sobie wyobrazić. O, igła. No, weź ją. Weź ją, weź ją. Och, tak. No i... Nie wiem, co to w ogóle mnie zaatakowało. Kiedyś myślałem, że to szczur, ale... Jest tu jeszcze? Halo? Chyba nie. Chyba sobie odpuścił. Hmm, tym razem krótka notatka.
Drzwi się zacinają. Hm. Aha, czyli tego się to już mam tą igłę, która może posłużyć do otwarcia drzwi. Więc... Ej! Oż kurna! O kurna, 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 nie, nie! Nie, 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 nie. Wypadł! Jezus, nie! No to po mnie. Do szafy, do szafy, do szafy. A, fajnie. Przestań mnie gonić! Nie mam pojęcia, gdzie on jest, szczerze mówiąc. Chcę jeszcze zbadać to pomieszczenie tutaj. Zanim cokolwiek zrobię innego. Fajnie by było, gdyby to była miksturka życia. Szczerze mówiąc, bo trochę słabo ze mną w tej chwili jest. Ale niestety nie ma. Dobra. Idziemy do drzwi. Jest! Udało się, uciekłem. Jest. Nawet nie wiecie, jaka to ulga.
O ja pierdzielę, jak mi serce wali. Kurna. Dobra. Ten odcinek już tak będzie dość długo trwał chyba. O, jeszcze karteczkę tylko przeczytam i zobaczymy i kończę. Bo to już będzie długo dosyć trwać. Mm, dobra, to co? Przetłumaczę to, bo to nie jest aż takie długie. O nie. Dobra. Na tym skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobają. Czekajcie na następne części.